Masaż tkanek głębokich jest skuteczną metodą, która może pomóc w zmniejszeniu zarówno bólu, jak i stresu. Jest to technika masażu wykorzystująca długie, powolne ruchy do pracy na mięśniach i tkankach podskórnych, aby dotrzeć do jak najgłębszych ich warstw. Masaż ten ma szereg korzyści zdrowotnych dla osób cierpiących na ból lub dysfunkcję narządów ruchu. Ale nie tylko, jest świetną metodą osiągnięcia stanu relaksacji. W swoim przebiegu, choć nie zawsze bywa przyjemny, to jednak korzyści przeważają nad tym krótkim dyskomfortem. Zwiększa on przepływ krwi do mięśni, powodując ich rozluźnienie oraz umożliwiając usuwanie toksyn. Poprawia elastyczność, pomaga również łagodzić ból w dolegliwościach kręgosłupa, jak na przykład rwa kulszowa. Udowodniono, że masaż głęboki pomaga w redukcji lęku, poprawia nastrój. Wszystko dzięki zmniejszeniu poziomu hormonu stresu, jakim jest kortyzol. A ty chcesz pozbyć się bólu i stresu? Zapraszam.